Po krótkiej przerwie, chociaż w sumie nie takiej krótkiej, wiesz, był na początek dwa tysiące dwudziestego drugiego, troszeczkę się niestety przesyłał. To z pół minuty w sumie, tylko że trochę się nie wyrobiłem z fajerwerkami. Mm. I no mogę też powiedzieć, no, że ogólnie to nie, ostatnio obserwowałem, ile miałem wyświetleń. I powiem wam, że dziewięć godzin. dziewięć godzin dwieście trzy wyświetlenia, co mi się bardzo podoba, naprawdę. Więc no, my lecimy do zagubionego Google Earth. A ja od razu mówię, jeszcze gdyby ktoś chciał wiedzieć, to zagubieni to, że będzie jakiś gość ze mną, a zagubiony to, że sam będę. Więc, zagub-, więc tym razem będzie zagubiony Google Earth. Więc lecimy w losowe miejsce. Centrum Sztuki w Nowym Jorku. Up Center for the Arts. Da się tutaj wylądować? Nie bardzo, lądujemy na ulicy w takim razie. To, to jest to. Tu musi być to. O, i przy okazji możemy chodzić w Google Earth. To jest to. Mhm. Okej. Wracamy. Kolejne losowe miejsce. Krywań. Szczyt na Słowacji. Proszę, żeby dało się tutaj wylądować. Da się. Jest bardzo dużo tych kropeczek. Więc da się bez większego problemu, nie? Więc fajnie, że można sobie spać tutaj na szczyt. A to, to nie jest jednak szczyt. Jakiś wilk. Poczekajcie, moi drodzy, chwilkę. Podobizna wilka. No, po prostu podobizna wilka. No naprawdę. No. Głowa wilka, no. sto procent legit. Tego się nie spodziewałem. Co jeszcze? O. E. Aha. To to jest jakiś berecik. Ludzie na to wchodzą w ogóle. A czemu oni mają pomarańczowy, a no ma taki czarny?
Ale, ale co to są za kamienie? Czemu, czemu te kamienie są jakby pofarbowane? Czy ktoś mi powie, czy są takie kamienie gdzieś? Jeśli ktoś tutaj był, to proszę powiadomcie. To jest Krywań, szczyt na Słowacji. Jak, jeśli ktoś był, to błagam. Czemu to jest ptak? No to jest ptak, to musi być ptak jakiś. To jest niemożliwe, że takie rzeczy znajdują się na początku. M T H O K, wulkan... W, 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 wulkan w Japonii, no nie. O kurczę. Tutaj się da wylądować. To... To może jednak tu. Tak razie. O kurczę. Co? Czemu, czemu oni tutaj są? Czemu tam do tego wulkanu można podchodzić? I czemu to jest tyle ludzi? Czemu ten cień wygląda jak jakiś szczurek? Nie zaliczyłem tej dziury. To, to, to jest jakiś szczurek, no. Śnieg! Co tutaj robi śnieg? Dobra, let's go w ciągu dalszy. No, będzie dzisiaj taki króciutki odcinek, ja wiem, z sześciu minut. Mm. Wiem, że to bardzo króciutki odcinek, ponieważ my tak zazwyczaj robimy takie, jakby wam to powiedzieć, takie mm, co najmniej do piętnastu minut. Ale tym razem nie bardzo. Co? Szybciej, rozglądaj się. Dobra, to miejsce się... Ten stół właśnie lewituje. Czekaj, co? A nie, on się na tym opiera. A ta druga strona to na czym się opiera? X D. Teraz rzecz. Ło. Ale ładne widoczki. Zobaczcie, to jest jakaś góra. Cho- chodźmy do tego żółtego domu, bo już tam jest coś napisane. Ej, tutaj przed chwilą był napis dwa tysiące dziewiętnaście Google chyba.
Okej, to... Yy, to te, yy, to, to, widzimy się za chwilę. Okej, już jestem i w ogóle w losowym miejscu trafiliśmy w Warszawę. Wow, trafiliśmy aż w Warszawę. Więc lecimy do Warszawy. Tylko że ja nie wiem, w które miejsce. Polećmy może i tutaj. Nie wiem, byłem tam kiedyś, ale... Potem kiedyś, kiedyś, proszę mieszkam co... Z czego się tam rechoczecie w telefonie, no. O nie, już przekroczyłem limit tego odcinka. Co? O, no, no, wo, Novotel? Huawei! Huawei! Najlepsza firma telefonów! Huawei! Teraz nie mam akurat Huawei, niestety. Ale i tak, najlepsza firma. To tam chyba teraz jest T-Mobile. Nie, tam nie ma teraz. O! Prawdopodobnie w którymś z tamtych budynków mieszka Roxu, ponieważ gdzieś tutaj po powinien być Pałac Kultury. Kamera bardziej. I nie, ja nie włączę kamery. Dobra, no dobra, mam Samsunga. Tutaj się akurat zgadza. Ale nie Galaxy S dziewięć, tylko A pięćdziesiąt. O nie, proszę, tylko nie ta Agata. Ja stąd uciekam chyba. A. Y, o, budowa. Budowa. Pałac Kultury. Więc on prawdopodobnie mieszka gdzieś w tym bloku. To się Jerozolimska, ale on mieszka gdzieś w, chyba w tym bloku, bo nie w sensie Roxu Koksu, ponieważ on mówił, że jak wstaje, to przez okno swojej sypialni widzi Pałac Kultury. Więc podejrzewam, że on mieszka tutaj. W ogóle informacje o Reju dalej nic o mnie nie wrzucili, jest mi coraz bardziej przykro. Bo już co, sam stworzył kanał, a jeszcze nawet nic nie wrzucił, lol. Zobaczymy, jak to mówić. Więc ja chyba będę się z wami żegnał. Teraz już nie ma chyba tego baru, a jak jest, to inaczej wygląda. Mm. Ja się chyba będę z wami żegnał. I ale sportowe auto. I naura.